Halo, halo, kochani, my cały czas na Wrocław Trophy, piątka. Ze mną chłopaki z Inowrocławia, mamy fajną zabawę, dawać piątkę. Oni mają zaraz swój mecz. Chodźcie szybko do zabawy, chłopaki. Kto? Bliżej, bliżej, Kudełku, chodź z tą piłeczką. Nie, nie stąd, bo jak będziesz za daleko strzelał, to wiesz, co będzie?
Ja jak Ronaldo.
Ja wiem, że stąd, ale my chcemy tak, słuchajcie, bo nie ma za dużo czasu. Stawajcie na lewą stronę, bo jedna połowa macie 20 minut. Stawać na lewą stronę, wszyscy na lewo. Pierwszy po straconej bramce, właśnie Kudeł już wyegzekwował rzut, ale to jeszcze się nie liczyło, dobra? Słuchajcie, Kudeł wali rzuty karne, chłopaki stoją i teraz uwaga, gramy o króla, ale nie strzelców, tylko kto obroni. Ale wszyscy na lewo, bo na prawo będziecie szli, idźcie, wszyscy na lewo, dawać, gońcie szybciutko. Wszyscy na lewo i teraz tak, uwaga, Kudełek strzela. Przypominam, Kudełek to pięciolatek, ognia. Brawo, żadnych szans, kolega, zapraszam na bok. Kolega po strzelonej bramie. Szukamy, kto jest najlepszym bramkarzem. Gośćmi na kanale, kochani chłopaki z Inowrocławia. Brawo, mamy obronę, goń szybciutko. Ten, kto obronił, staje z powrotem na koniec kolejki. I tak gramy do końca, aż zostanie ostatni.
A pan mi będzie liczył bramki?
Nie, no na razie obroniłeś, tu nie liczymy bramek. Na razie stajesz na koniec kolejki. Eliminujemy, czyli czekamy, kto zostanie. Uwaga, Kudełek kolejny. Brach, prawie się udało. Kolega siada na bok, kolega siada na bok.
Pan może się obroniłem?
Uwaga.
A pan będzie mi liczył, ile obroniłem?
Piękna obrona, ładnie. Szło w okno, ale słuchajcie, pięknie. Przypominam, że macie troszkę łatwiej, chłopaki, bo my jesteśmy na boso. Dzisiaj jak trochę Wojtek Cejrowski, którego serdecznie pozdrawiamy. Mamy brazylijski futbol. Chłopaki są poubierane, no bo oni w turnieju, natomiast Kudełek, uwaga, kolega. Pięknie, żadnych szans. Zapraszamy na bok. Ten, kto strzelił, staje do kolejki z powrotem.
Będzie mi liczył.
No zobaczymy, czy będzie co liczyć. Siadaj, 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 gaduło moja. Uwaga. Nie ma. Słuchajcie, no nie mam jak nagrywać. Sekundkę, chłopcy, dobrze? Dajcie nam dokończyć challenge. Jak chcecie się z nami zabawić, to zapraszam do wspólnej zabawy. Ale piękna obrona, brawo, na koniec kolejki, super. Słuchajcie, gramy w eliminację. Czekamy, kto zostanie najlepszym królem, kochani, Galaxy Inowrocław na naszym kanale. Uwaga. Ach, troszkę Kudeł przeniósł. Przypominam, że testuje ich nasz Kudełek. Słuchajcie, Kudełek Mały Hulk. Przypominam, że to pięciolatek z takim potężnym atomowym uderzeniem. Tak, jak obroniłeś, to na koniec bramki, tak jest, dokładnie. I czekamy do końca, słuchajcie, kto zostanie jako ostatni. Uwaga. Ale piękny refleks, szybciutko. Ajajaj, ta piłka, szybciutko. Słuchajcie, jeden stoi tam, jeden stoi tam, chłopcy, stój jeden proszę tam na linii, dobrze? Nie puśćcie piłki, żeby poszła. W każdym bądź razie, kto trafił, wraca znowu do kolejki. Kudełku na środku, karny musi być na środku, to nie rzut wolny. O, tak o, super. Ustaw na środku. Przypominam, kochani, że bawimy się w rzuty karne z chłopakami z Inowrocławia. Nie ma szans na taki strzał, kochani. Miałem ci liczyć bramki, zobacz. Jedną obroniłeś i Kudełek cię wygonił. Uwaga.
Brach, Kudełek, kolejna bramka wpada. Słuchajcie, chłopaki, to żadna ujma. Pamiętajcie, że Kudełek już trenuje ze 2 lata co najmniej, może nawet 3, a ma 5, także uwaga. Brawo, dobry strzał, ale w środek bramki. Super Kudełek. Uwaga. Ostatnio robiliśmy, słuchajcie, konkurs poprzeczek, to nas wykręcił Kudeł. Panie trenerze, dziękujemy, co za refleks, brawo, gratulacje. I dziękujemy za wyrozumiałość. Kochani, Kudełek ułóż, ułóż. Staramy się nie przeszkadzać w zawodach, bo tam bardzo ważny, kochani, turniej. Cały czas idzie Wrocław Trophy. Jest! Brawo, Kudeł! Świetnie! Słuchajcie, na placu gry zostało dwóch. Zobaczymy, kto z nich, kochani, wygra w naszym turnieju na najlepszego bramkarza Galaxy Inowrocław. Ach, kochani, blisko było. Ale czekajcie, czekajcie, uwaga. Kolega teraz ostatni, jeżeli obroni, to jest król. Jeżeli nie obroni, to nie wyłoniliśmy najlepszego. Uwaga. Ach, Kudełek teraz, kochani, wyłonił króla. Dawaj piątkę. Kuba, stawaj na bramę. Teraz stoi bramkarz. Tu mamy, jak masz na imię?
Eryk!
Eryk, słuchajcie, Eryk nie jest bramkarzem. Gdzie grasz, Eryku, na co dzień?
Na Orliku!
Ale na pomocy, na obronie, w ataku? Na ataku. Słuchajcie, to świetnie se poradziłeś, a teraz zejdźcie, teraz wasz bramkarz. Bramkarz ma na imię Kuba. Słuchajcie, zobaczymy, jak sobie poradzi. Nie, nie, słuchajcie, teraz Kuba strzela Kudełek, a na bramce Kuba. Kubuś, nie musisz tak. On ci da radę wsadzić, słuchaj, nawet na stojąco. Uwaga. Proszę bardzo, widziałeś? To tylko Kudełek, słuchaj. Niby 5 lat, ale parę lat w treningu. Gratulacje, Kudełku. Kolega jeszcze nie bronił? No to ognia, Kudełku. Ale piękna Brazylia, Kudeł, to była śliczna bramka. Słuchajcie, czy chcecie też spróbować? Próbujemy na tą bramkę? Nie? Chłopaki na razie nie próbują. No dobra. To w takim razie, kochani, myśmy wyłonili zabawę, myśmy wyłonili, słuchajcie, drużynę. Słuchajcie, wy już idziecie się rozgrzewać, moje galaksy. Chodźcie tu do mnie z piątką. Jeszcze raz gratuluję i dziękuję za fajną zabawę. Nasz król, przypominam, jak masz na imię?
Eryk!
Eryk, słuchajcie, wygrywa dzisiaj pojedynek bramkarski. Kuba, chodź, nic się nie stało, no chłopie, każdy może Kudełka bramkę wpuścić. Wierz mi, on już długo trenuje. Jaki macie okrzyk? Ja jestem z wami. No, uwaga, posłucham chętnie, uwaga.
Galaxy Inowrocław.
No.
Galaxy Inowrocław!
Super, powodzenia i dobrego meczu. Idźcie się bawić. Kochani, gośćmi na kanale Kudełek i chłopaki z Galaxy Inowrocław. Gońcie się już grzeć, chłopaki, a my w tym momencie bawimy się z Nasią. Chodź, Nasiunia. Po brazylijsku mamy piłeczkę. Chłopaki, wy macie pół boiska, teraz my drugie pół boiska. Kudełku, kopiemy se z pierwszej. Kopiemy se z pierwszej, podajemy nie za mocno do nóżki, dobra? Piękna, piękna rabonka, bardzo ładnie. Teraz Naśka z rabonki. Tato, Kudełek.
Słuchajcie, jak widać, jak Kudełek się świetnie tą piłą bawi, jak on, kochani, kombinuje, jak on wymyśla, ale na tym to wszystko polega. Dzisiaj pobawiliśmy się, dzisiaj, kochani, wyłaniał króla strzelców, tak jak widzieliście w tym odcinku. Zobaczymy, może potem jeszcze jakaś drużyna zdecyduje się z nami na wspólną zabawę. Natomiast przypominam, że między meczami spora przerwa. W tej chwili Drukarz Warszawa gra z naszymi gośćmi z kanału. Chłopcy, kochani, zdaje się, że... Jaki wynik jest, trenerze? Nie wiesz tutaj. 1-1? Rozumiem. W każdym bądź razie 1-1 Drukarz Warszawa. Drukarz Warszawa, kochani, rok temu wygrał te zawody w roczniku 2006. No nie wiadomo, czy są te same chłopaki. Nie wiadomo, kochani, czy gra ta sama brygada. Natomiast jaki wynik, panie bramkarz? Ile jest? Ile jest? 1-1, brawo, ładny mecz. 1-1, druga połowa, kochani. Przypominam, że chłopcy w bordowych strojach byli na naszym kanale, byli naszymi gośćmi. Natomiast ja w tej chwili gaszę kamerkę i będę się bawił ze swoimi szabełkami. Także no, podajemy. Proszę, Kudeł. Świetnie. <laughs> Zaraz zagramy, Nasia chce bardzo grać meczyka, kochani. No mamy dwie piękne bramki, także meczyka chce się grać. Chętnych do meczyka mamy dużo, natomiast nikt nie chce z butów wyskoczyć, a my z kolei buty mamy w aucie. Natomiast no, na razie nie będziemy ich... <laughs> Czy tu mamy sandały, klapki, sandały, klapki i sandały. Natomiast tak naprawdę zaraz do was emocjonujące spotkanie. Muszę wam powiedzieć, że tutaj cały czas jest 1-1. Dzielnie chłopcy z Dolnośląskiego Województwa, goście z naszego kanału, kochani, bronią się tutaj przed atakami zmasowanymi piłkarzy Drukarza. Natomiast słuchajcie, czy to się uda? Zobaczcie. Przed sekundką Drukarz miał rzut bezpośredni, kochani, dokładnie z metra sprzed bramki. Natomiast nie udało się sforsować i strzelić bramki. Natomiast chłopcy są bardzo mocno umotywowani. Słuchajcie, no Drukarz to zwycięzca ubiegłorocznej edycji, także oni w finale, pamiętam, pokonali Spartaka Trnawę, a Spartak Trnawa z kolei to była ekipa, która jako jedyna nam dołożyła w tym turnieju. Natomiast nie mieliśmy na nią argumentów, to były duże chłopy, my bez ławki rezerwowych z dwoma chłopcami, kochani, oni z dwoma jednakowymi szóstkami, także po przerwie wymienili szóstki i ta druga szóstka nas zgasiła. O ile z pierwszą szóstką jeszcze bramkę traciliśmy w ostatniej chwili. Już szabełki, zaraz do was wracam. Kudełek, zejdź na ziemię, zejdź na ziemię, bo cię ktoś piłą trafi. Piękna brama. Szabełki tu się bawią, natomiast my w tym momencie cały czas podglądamy ten meczyk, dlatego że meczyk naprawdę fajny i powiem wam szczerze, że no, jak dla mnie to faworytem tego spotkania jednak chłopcy z Warszawy. Natomiast no, tak mimo wszystko świetnie chłopcy się bronią. Jakoś taką sympatię, jak wiecie, kochamy futbol, jesteśmy poza podziałami, ale wywiązała się nić sympatii z chłopcami, kochani, w bordowych koszulkach, dlatego że oni byli u nas na kanale, oni pozdrawiali, kochani, to są przedstawiciele naszego województwa dolnośląskiego. Słuchajcie, uwaga.
Patrzcie, kochani. No, trener bardzo emocjonalnie, patrzcie, i dowożą remis, kochani. Remis, z którego oni bardzo się cieszą, bo pierwszy mecz przegrali, a z faworyzowanym Drukarzem Warszawa, kochani, robią wynik 1-1. No nie wiem, czy wynik gonili, czy wychodzili na prowadzenie. Natomiast jakby to się nie odbyło, to gratulujemy serdecznie, kochani. Jest to fajny sportowy wynik. Widzę, chłopcy gryźli trawę naprawdę w tym meczu. Zobaczymy, jakim czas pozwoli. To zapraszamy ich tutaj, kochani, wyłonić bramkarza. Kudełku, zaraz przyjdą do nas chłopaki w czerwonych, będziemy strzelać im karne. Także do zobaczenia.